Dzień dobry, dzień dobry z trasy. Jedziemy w piękną, słoneczną pogodę. Wracamy w tej chwili z Gliwic, a tak naprawdę to z Głubczyc przez Gliwice do Opatowa. Prędkości, no mogę pokazać, jedziemy 90, tak jak mówią przepisy. I teraz powiem Wam coś ciekawego na temat testu spalania naszego samochodziku. Mam włączoną w tej chwili opcję, mam opcję włączoną, no jak się ta opcja nazywa?
Tempomat.
Tempomat, właśnie. Opcję tempomatu. I teraz lecimy sobie lekko pod górę. Jak sytuacja wygląda? O, teraz właśnie przyspieszył. Więc tak. Przejechaliśmy 341 km. <clears throat> Średnie zużycie paliwa, o tu muszę wyłączyć tempomat, 6,8 litra. No nie będę mówił ile chwilowe, bo w tej chwili wyhamowuję, no to będzie 0. Ale w tym samochodzie, czyli w Dacii, jeżeli chcecie naprawdę jeździć oszczędnie, to po pierwsze, primo, jeździmy według przepisów, czyli trzymamy się prędkości do 140 km na godzinę i będzie dobrze. Sekundo, nie przyspieszamy gwałtownie, a tempomat zrobi to za nas. I teraz coś może po wymianie oleju powiem o skrzyni biegów. Przyspiesza, zwalnia, tak jak było to przed wymianą oleju. Ja nie odczuwałem żadnych, żeby nie skłamać, żadnych jakichś zrywów gwałtownych, przeskakiwania biegów. Tu się wszystko płynnie odbywało i podobnie jest obecnie. No może tutaj teraz podciągniemy do 90. Popatrzcie. Bardzo płynnie, bez żadnych zgrzytów. Samochód od razu zareagował. 90 na godzinę według przepisów. I teraz tak, aktualne zużycie paliwa 5,4, lekko pod górę przy 90. Średnie zużycie 6,8 na odcinku 343 km. Więc muszę Wam powiedzieć, że Jeżeli będziecie jeździli delikatnie, tak jak przepisy nakazują, nie będziecie wykonywali jakichś gwałtownych przyspieszeń w celu wyprzedzenia, tylko to się wszystko będzie odbywało płynnie, jesteście w stanie zejść do tego wyniku, który ja osiągnąłem. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że Dacia to jest dobry samochód, ja tutaj nic do niego nie mam. Po tych 340 kilometrach czuję się świetnie. Fotele to takie jak w typowej terenówce. W ogóle <clears throat> muszę Wam powiedzieć, że miałem doświadczenie z Fordem Rangerem produkowanym dla Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej. O, tutaj będziemy mieli ograniczenie. Właśnie to uskuteczniam. I mieliśmy do dyspozycji Dacię oraz mieliśmy nowiutkie Rangery oraz poprzednią generację Rangerów, Forda Rangera. Wojsko jeździ takimi czarnymi Fordami, to jest ta starsza generacja z bardzo błyszczącym grillem, a obecna wersja to jest ciemnozielona, mat. I teraz wartość tego samochodu, no tutaj nie wiem, jak to się przekłada, ale na pewno ten samochód o wiele drożej kosztuje niż wersja cywilna tego samego samochodu. A jeździłem też tym samochodem w wersji opancerzonej, są takie. I muszę Wam powiedzieć, że wynalazki Unii Europejskiej, które są tam zaaplikowane w tym samochodzie, typu ręce na kierownicy i tak dalej, stój, bo będę strzelał, halt i tudzież podobne, to jest jedna wielka ściema, bo nasz kierowca w momencie, kiedy dostał komunikat połóż ręce na kierownicy, poruszał kierownicą w lewo, w prawo, trzymając ją jedną ręką i okazywało się, że pomagało bardzo skutecznie. No więc czy to jest oparte na czujniku położenia koła kierowniczego, no bo jeżeli trzymamy dwie ręce na kierownicy, tak, to wtedy zupełnie inaczej ta kierownica pracuje, niż jeżeli na przykład będziemy prowadzili z łokcia jedną ręką, prawda? No to wtedy jest tendencja do ciągnięcia kierownicy w jedną stronę. Ten ruch nie jest taki płynny jak przy użyciu dwóch rąk na kierownicy.
Ale poczekaj, czy ty chcesz powiedzieć, że pojazd Ford Ranger dla wojska opancerzony jest wyposażony we wszystkie alarmy?
Nie, nie opancerzony, nie opancerzony.
A opancerzony?
Zwykła wersja. Jeździłem takim właśnie opancerzonym. To jest wersja z silnikiem 4,2 litra diesel pięciocylindrowy z automatyczną skrzynią biegów. Natomiast ten produkowany obecnie dla wojska, ten ciemnozielony mat, to jest, przedstawię w swoim materiale zdjęcia tego samochodu, to jest wersja cywilna tego samochodu pomalowana na kolory, na barwy wojskowe. Skąd to się bierze? Otóż gdyby wojsko chciało, żeby wyprodukować dla nich samochód spełniający warunki działania w warunkach wojennych, czyli warunki działania wojenne, no to po co w tym samochodzie montować asystentów pasa ruchu, po co tam montować czujniki pasów, no bo przecież, no oczywiście, po co w tym samochodzie stosować na przykład AdBlue,
Ekologia też tam jest? Super.
kto to dowiezie
Na pole walki, AdBlue.
na pole walki? Kto to, chyba że rolnik przywiezie, tak jak na czterech pancernych grochówkę rolnik przywiózł, Kaszub przywiózł pancerniakom, jak czołg bez silnika stał i czekali na silnik. I wtedy rolnik się ulitował i przyszedł z grochówką. No to w tym przypadku AdBlue, czyli mocznik, może dostarczyć rozpuszczony rozczyn wodny rolnik i zaleją do samochodu. Kolejna sprawa w tym samochodzie to wariująca elektronika. Na cztery samochody, które przyszły, od razu trzy wróciły do serwisu, bo nie spełniały warunków eksploatacyjnych.
A wojsko sobie chociaż jest w stanie samo wyremontować te pojazdy.
Nie jest w stanie nic przy tych samochodach zrobić, wszystko w ograniczonym zakresie, a to dlatego, że samochody po oddaniu do wojska są pod pieczą serwisu, czyli trzeba ten samochód dostarczyć do serwisu. Nie mówię już o takim przypadku, gdzie na przykład samochód jest wyposażony w tak zwane rundflaty, czyli w środku koła znajduje się pierścień, który powoduje, że w momencie, kiedy dojdzie do uszkodzenia opony, przestrzelenia, no to opadnie na ten pierścień gumowy i może się dotoczyć do najbliższego serwisu lub do najbliższego punktu wymiany opon. Ale Zastosowanie przy wymianie ogumienia tych właśnie runflatów powoduje, że muszą wyciąć czujniki ciśnienia powietrza w ogumieniu. Bo po co takiemu, ale po co takiemu samochodowi taki bajer jak czujnik ciśnienia w ogumieniu? Nawet niepotrzebny jest asystent wypadku. Jest tutaj taki przycisk. W momencie wypadku należy nacisnąć ten przycisk i wtedy jest wysyłane zgłoszenie. Na pole chwały nikt nie przyjedzie po prostu. Nikt nie będzie opatrywał żołnierza, który użyje takiego wezwania. Oczywiście w ruchu cywilnym może tak być. Może tak być. Naciskamy, zgłasza się. Był taki test samochodów w TVN Turbo, w Automaniaku, gdzie Bąk, czyli jeden z tych właśnie reporterów, uszkodził samochód. Konkretnie była to Cupra i automatycznie po uszkodzeniu odezwała się centrala z informacją, czy panu pomóc. Więc samochody, które są wykonywane, robione, wytwarzane dla wojska, one powinny być dostosowane do warunków bojowych, a nie do warunków cywilnych. Skąd to się bierze? No bo samochód wojskowy, żeby taki samochód wyprodukować, no to on musiałby przejść szereg testów, musiałaby być stworzona oddzielna linia produkcyjna i wiadomo, że te samochody nie spełniałyby żadnych norm ekologicznych, one nie posiadałyby żadnych AdBlue, żadnych filtrów cząstek stałych, żadnych DPF-ów,
Nieoznakowani w okolicy. BMW.
a właśnie stosowanie tego typu urządzeń pokładowych powoduje, że samochód przestaje spełniać warunki używania w warunkach bojowych. Elektronika jest świetna, o tak jak sobie jeździmy, wspomaga naszą jazdę, nie bez przesady oczywiście, ale Pomaga nam w drodze. Wiadomo, nie wszyscy kierowcy są obeznani z jazdą na co dzień samochodem. Czasami wypada pojechać gdzieś dalej, wyprowadzić samochód na przejażdżkę, na dłuższą trasę. No i wówczas tacy asystenci się przydają, pod warunkiem, że pozwalają na to warunki, bo jak będzie śnieżna pogoda i zasypie wam kamery z przodu w pojeździe, no to i asystenci na nic się nie zdają, tylko będzie komunikat, że są nieaktywni i sprawa załatwiona. Więc wszystko jest ładnie, pięknie, żeby na planecie małp, tak to nazwijmy, bo wydaje mi się, że taką planetą małp pomału się stajemy. Na planecie małp była kontrola nad pojedynczym, składowym elementem tej planety, czyli tym robaczkiem żyjącym na tej planecie małp, żeby jak przyjdzie taka potrzeba, to żeby go skroić podatkiem, żeby go ukarać, żeby nie miał nic do powiedzenia w razie czego, żeby na przykład jeżeli urząd się pomyli i przywali takiemu robaczkowi karę, to żeby jak najdłuższa droga sądowa była. Więc no niestety musimy zdać sobie sprawę, że żyjemy w dziwnym państwie. W państwie
Fikcyjny.
planecie małp. Jak tutaj jedziemy? Aha, ze środkowego pasa jedziemy na wprost.
Na wprost.
To musimy...
Ronda turbinowe to jest to, co uwielbiam.
Tak, rondo turbinowe, państwo, szanowni.
Na to jest Opolszczyzna i tu kochają ronda turbinowe.
Dobra, jedziemy na zewnątrz, tutaj wyjeżdżamy.
Inspekcja. 300 metrów.
No. I moi kochani, tak to jest. Żyjemy w takim dziwnym jakimś świecie. Tu mamy 30?
Jedź, śmiało.
Śmiało. Które podporządkowuje nas przepisom, które są tworzone tylko i wyłącznie dla nas. <clears throat> Czy to jest państwo prawa? Tak, w stosunku do nas jest to państwo prawa. Tyle na temat opowieści. Forda pokażę. Mam filmiki krótkie z jazdy tym pojazdem. Naprawdę, no fajny samochód, tylko nie do celów wojskowych. Ktoś za to płaci, podpisywane są umowy.
Ale czy ktoś to testował w warunkach bojowych? Czy na tym polegało odebranie tego pojazdu, że został przećwiczony w warunkach bojowych? Myślę, że w warunkach poligonowych raczej by sobie nie poradził ten samochód, bo ma za słaby silnik, tam jest tylko 2.0 turbo diesel. I miałem doświadczenie z tym samochodem takim, że musieliśmy go z kałuży, z błota wypychać. Takie doświadczenie mieliśmy i muszę Wam powiedzieć, że zawiodłem się na tym pojeździe. Natomiast taka Dacijka, kochani, patrzcie, pięknie jedzie, automacik, no co prawda ta skrzynia w tym samochodzie, ona nie jest do ekstremalnych wyczynów, bo to jest dwusprzęgłówka z tarczami suchymi.
Zbliżasz się do stacji paliw Leclerc.
O, jak miło, dziękuję bardzo.
Zatankuj w najlepszych cenach.
I widzicie, z doświadczeń, które wyniosłem z Dacią, którą mieliśmy w działaniach, muszę jednoznacznie stwierdzić, że ten samochód sprawdzał się. Prosty, bez żadnych wodotrysków, po prostu jeździ. To jest podsumowanie. A więc na zdrowie, niech tak się stanie.